Teraz już kolejny temat. Wielkopolski Urząd Wojewódzki uruchamia kolejne mobilne punkty szczepień. Jutro z bezpłatnej jednorazowej szczepionki będzie można skorzystać na przykład w Dolsku, w piątek trzynastego sierpnia w Chrzypsku Wielkim. Ale po kolei. Naszym gościem przy telefonie jest pełnomocnik wojewody wielkopolskiego do spraw szczepień przeciw COVID dziewiętnaście Sławomir Król. Dzień dobry panu, witam bardzo serdecznie na antenie Polskiego Radia Poznań.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Może zacznijmy od tego, gdzie i kto jutro będzie mógł właśnie skorzystać ze szczepień.
Jutro w parafii Świętego Archanioła w Dolsku będziemy szczepili od godziny ósmej trzydzieści do piętnastej wszystkich chętnych.
Mhm.
I jutro mamy taką specyficzną sytuację, bo będziemy szczepili dwoma różnymi preparatami. Johnson and Johnson to jest preparat przeznaczony dla osób pełnoletnich, natomiast będzie można również się zaszczepić pierwszą bądź drugą dawką preparatu Pfizera i to są szczepionki, które są przeznaczone dla osób, które ukończyły już dwunasty rok życia.
Mhm.
Czyli jutro dla każdego coś dobrego, w zależności od zainteresowania.
No właśnie, według jakich zasad będzie można się zaszczepić? Jak, jak to będzie zorganizowane po prostu, jak to będzie przebiegało?
Będą dwa zespoły szczepiące i dwa zespoły kwalifikujące. Po otrzymaniu Johnsona bądź drugiej dawki Pfizera będzie od razu drukowany również certyfikat szczepień. Ten tak zwany paszport covidowy, który pomaga w wyjazdach za granicę. Sądzę, że będzie się ten punkt cieszył dużym zainteresowaniem jutro w tejże parafii.
Mhm. Ale to nie jest tak, że, że mogą korzystać tylko mieszkańcy Dolska, tylko wszyscy, którzy po prostu tam się pojawią o tej, o tej wyznaczonej porze, tak?
Oczywiście jak najbardziej pamiętajmy, że Johnson and Johnson jest w ogóle przeznaczony dla osób, które w żaden sposób nie zapisują. Natomiast jeżeli mówimy o szczepionce Pfizer i na przykład drugiej dawce, to pamiętajmy, że od pierwszego lipca jest możliwość zaszczepienia się tą drugą dawką w dowolnym punkcie szczepień, także jeżeli ktoś będzie przypadkiem nawet przejeżdżał przez Dolsk, to również będzie mógł się zaszczepić tą szczepionką.
Panie dyrektorze, a ten paszport covidowy jest taką trochę przynętą teraz bardziej dla ludzi, czy, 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 czy nie? Jeszcze w tym czasie wakacyjnym właśnie.
My przy okazji szczepień w urzędzie co piątek trochę wypytujemy o osoby, które do nas przychodzą i rzeczywiście zauważamy, że część osób przychodzi powiedzmy po ten paszport, natomiast coraz więcej osób przychodzi, bo po prostu chce się zaszczepić i chce się czuć trochę jednak bezpieczniejsza w obliczu ewentualnej kolejnej fali zachorowań.
Mhm. Hmm. Tak, czyli jutro w Dolsku, to jest w para, na terenie parafii pod wezwaniem świętego Michała Archanioła, to jest ulica Kościelna jeden, ale to nie koniec, bo w tym tygodniu jeszcze jest taka akcja zaplanowana też w innym miejscowości, to jest Chrzypsko Wielkie, tak?
Tak jest, zapraszamy do Chrzypska Wielkiego, plac nad jeziorem od godziny dziesiątej do osiemnastej. Będzie tam piknik rodzinny, a przy okazji również będzie można się zaszczepić. W Chrzypsku Wielkim szczepimy już tylko szczepionką Johnsona.
Kolejne, kolejna okazja do zaszczepienia się będzie w piątek, jak co piątek w holu urzędu. Ta akcja cieszy się faktycznie sporym powodzeniem, bo co piątek tutaj szczepimy około dwieście osób.
Hmm.
Ale też przy okazji święta Najświętszej Marii Panny będziemy szczepili na placu przed Katedrą Poznańską. Tutaj zapraszamy wszystkich również od godziny dziesiątej do czternastej. Będziemy szczepili przy okazji również pikniku organizowanego przez N F Z, pikniku takiego prozdrowotnego.
I tam jakie szczepionki będą?
Też również Johnson, kadra szpitala Raszei sprawdzona, że tak powiem, w boju.
Mhm.
A również będziemy w, w, przy wejściu do, do klasztoru w Gostyniu tego samego dnia szczepili na, na odpuście połączonym z dożynkami powiatu gostyńskiego oraz Świętem Wojska Polskiego. Także okazji jest sporo.
Sporo, tylko trzeba się zdecydować i wybrać najbliższą miejscowość, czy powiedzmy punkt, w którym, w którym będzie można z tej okazji skorzystać. Warto może jeszcze podkreślić, bo pan gdzieś na początku tylko wspomniał króciutko, ale czy, czy, czy będzie można wybierać sobie szczepionkę, bo państwo w tym pierwszym miejscu będzie proponować i Johnson i Johnson i, i tego Pfizera też, tak? Szczepionkę.
Tak, jutro w Dolsku będzie można wybrać szczepionkę Johnson and Johnson, ewentualnie pierwszą bądź drugą dawkę, jeżeli ktoś wcześniej zaszczepił się w innym miejscu, będzie można przyjąć również szczepionkę Pfizera. W tych pozostałych miejscach będzie to tylko Johnson.
Trzeba się jakoś... Mhm. Aha. Czy trzeba mieć jakieś dokumenty ze sobą, co trzeba zabrać, żeby, żeby móc poddać szczepieniu?
Trzeba mieć oczywiście dowód osobisty. Szczepimy również osoby z zagranicy. Cudzoziemcy powinni się wylegitymować paszportem.
Mhm. A sama procedura jak przebiega? Najpierw wypełniamy jakieś dokumenty, to też warto przypomnieć, bo nie wszyscy jeszcze korzystali z tej możliwości.
Przed samym szczepieniem wypełniamy dość krótki, taki bardzo prosty formularz przedszczepienny. Jest to taki wstępny formularz, który mówi o stanie zdrowia. Pamiętajmy, że trzeba być osobą zdrową podczas szczepienia. Przeciwwskazaniem takim jednoznacznym jest na przykład przyjmowanie antybiotyków, czyli stan zapalny organizmu, który uniemożliwia szczepienie w danym dniu. Więc trzeba odczekać dwa tygodnie po zaprzestaniu kuracji antybiotykowej, no i można wtedy zgłosić się do szczepienia. Ale jeżeli ktoś jest zdrowy, to na pewno jutro tą szczepionkę otrzyma.
No, widzę, że dobrze, że o to zapytałem, bo akurat chyba dość ważna, ważna kwestia. Proszę powiedzieć, kto obsługuje te, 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 te wszystkie akcje szczepień? Czy to są żołnierze, czy to są pielęgniarki, czy to są lekarze, czy, czy też człowiek może czuć się bezpiecznie i jest ten czas tego chwili, tych, tych kilkunastu minut odczekania, że gdyby coś się, nie daj Boże, działo, no to, no to możemy liczyć na jakieś um, wsparcie po prostu, opiekę?
W każdym z tych punktów szczepi wykwalifikowana kadra. Jutro będzie to szpital w Śremie, natomiast w pozostałe dni to jest szpital Raszei.
Mhm.
Do pomocy zazwyczaj zapraszamy lokalną straż pożarną, tam gdzie nie ma takiej możliwości są żo- żołnierze S W O T u, tam gdzie w niektórych miejscach wspomagamy się pracownikami Wielkopolskiego Urzędu Wojewódzkiego. W każdym razie każdy, kto przychodzi, jest zaopiekowany. Informujemy o sposobie wypełniania tego formularza. Później prosimy pacjentów o właśnie pozostanie w pobliżu przez około piętnaście minut. To jest czas, kiedy ewentualnie mogłaby wystąpić jakaś niepożądana reakcja. Po tych piętnastu minutach dziękujemy bardzo.
Mhm. To, to, to jeszcze na koniec jedno pytanie, panie dyrektorze, jak przebiega akcja szczepień w Wielkopolsce na ten moment?
I tyle.
Jak to wygląda?
Powiem tak, są oczywiście powiaty, są gminy, gdzie te szczepienia no, dosyć źle ciągle wyglądają. Mówimy o wschodniej Wielkopolsce.
Mhm.
Będziemy również tam odwiedzać te gminy, te powiaty kontenerem. Będziemy próbowali podnieść te statystyki, ale również są miejsca jak Poznań, ale również Wronki, które są w czołówce, jeżeli chodzi o ilość zaszczepionych osób. Wronki w tej chwili są na czwartym miejscu po Warszawie, Poznaniu i, i Podkowie Leśnej. Także nie jest tak źle w Wielkopolsce.
Mhm. To na koniec, gdyby pan jeszcze zechciał powtórzyć, gdzie jutro i najbliższy piątek będzie można się w Wielkopolsce zaszczepić.
Jutro zapraszamy do parafii Świętego Michała Archanioła w Dolsku w godzinach od ósmej do piętnastej szczepionki Johnson and Johnson oraz Pfizera. trzynastego sierpnia w piątek zapraszamy do Chrzypska Wielkiego, plac nad Jeziorem. Tam będziemy szczepili szczepionkami Johnsona i tego samego dnia w Wielkopolskim Urzędzie Wojewódzkim zapraszamy na kolejną edycję u nas na miejscu. Również szczepimy Johnson and Johnson.
Bardzo panu dziękuję za rozmowę.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Sławomir Król, pełnomocnik wojewody wielkopolskiego do spraw szczepień przeciw COVID dziewiętnaście, był gościem Wielkopolskiego popołudnia z Radiem Poznań.